Cześć, jesteśmy częścią Ab OVO, ja mam na imię Julia i ze mną jest, jak zawsze, jest z nami także dwójka specjalnych gości, czyli
Zuza.
Sonia i Teodor.
Sonia i Teodor. Cześć, jak się czujesz, Sonia, dzisiaj?
Dobrze.
Super. <laughs> Czy mogłabyś najpierw powiedzieć, kim jesteś, czym się zajmujesz, w jakim medium tworzysz i też zdradzić troszeczkę tajemnicy, co możemy ujrzeć na tegorocznym Ab OVO?
No to zacznę od tego, że jestem studentką ASP i studiuję kierunek ceramika, czyli sztukę i wzornictwo ceramiki. No i głównie się zajmuję ceramiką w sumie, a czasami też rzeczy takie graficzne. No a na wystawie to można będzie zobaczyć kolekcję takich donic ceramicznych. To był mój dyplom licencjacki i w sumie chodziło głównie o rośliny. Tyle. <laughs>
Chciałabyś opowiedzieć nieco więcej, w jaki sposób to nawiązuje do pętli?
W sumie to pętli jest tam dużo, ale głównie to ja to widzę w taki sposób, że było to toczone i w sumie sam proces toczenia jest powtarzalny i to się kręci cały czas, więc ta glina się zapętla. No a też same donice są wykonane w taki sposób, że bardzo widać jakby ten ruch obrotowy. Widać też wstęgi, które toczyłam też tak, żeby podkreślić to wszystko. No i się zapętlałem też między sobą, też z roślinami trochę się zapętlają tam. I właśnie w taki sposób chyba tą pętlę można tam zobaczyć.
Czyli bardziej, bardziej przez sam proces. Super. A powiedz mi, Sonia, czy jest to twoja pierwsza wystawa poza akademią?
To nie jest moja pierwsza wystawa. Miałam też wystawy właśnie na Akademii, wiadomo. Miałam też wystawę ostatnio dotyczącą wojny tak naprawdę. I to była wystawa moich plakatów i też rzeźby ceramicznej, jakby zdjęć tej rzeźby. I ona się odbywała w Ukrainie, bo jest ściśle z tym związana właśnie. No i w sumie się odbyła tym latem, <laughs> więc nie tak dawno temu.
A wcześniej przed wywiadem rozmawiałyśmy, jak szłyśmy sobie tutaj na polankę, że nie byłaś w żadnej artystycznej szkole.
To tak, ogólnie byłam w normalnym liceum, zwykłym i tak dalej. I do momentu skończenia liceum nie byłam w żadnej szkole i tak dalej. Potem właśnie poszłam na grafikę, ale nie na ASP, tylko do szkoły takiej policealnej.
Ona się nazywała Abrys i właśnie tam skończyłam 2 lata grafiki.
Okej, okej.
<laughs> Więc no miałam tą grafikę, to nie było jakby wykształcenie takie wyższe, ale bardziej jako taki kurs, coś takiego.
Mhm.
No i zrobiłam tam też dyplom, zrobiłam taką książkę dla dzieci.
Mhm.
No i potem właśnie już tam zaczęłam się interesować ceramiką. Też miałam dostęp tam do spróbowania tak naprawdę, bo był piecyk taki mały. I na zajęciach rzeźby właśnie mogłam spróbować sobie zrobić jakieś pierwsze ceramiczne rzeczy, wypalić i tak dalej. No i się zainteresowałam tym i w sumie zaczęło się od takiego hobby trochę.
Mhm.
Potem poszłam na OSP i już zaczęłam tak już konkretnie się zajmować tą ceramiką. I teraz w sumie jestem na magisterce, czeka na mnie dyplom <laughs> w tym roku, więc trochę już myślami jestem też tam.
Mhm.
I dalej zamierzam kontynuować to wszystko i też się skupiać na tej ceramice bardziej niż na grafice.
Okej.
Ja chciałam Cię jeszcze zapytać o ceramikę i glinę, bo uważam, że jest to w ogóle bardzo interesujące i ciekawe medium sztuki, no bo oprócz tego, że musisz wszystko obserwować, mieć jakiś pomysł, narysować najpierw jakiś szkic, chociażby koncepcyjny, no to przede wszystkim twoim zmysłem takim wiodącym zgaduję, że jest dotyk, tak? I czy chciałabyś może opowiedzieć nieco więcej o samym procesie powstawania twoich prac, jakie masz do tego podejście, czy jest to dla ciebie jakaś forma, nie wiem, terapii, powiedzmy, medytacji, czy wręcz odwrotnie?
To prawda. To ja ogólnie bardzo lubię ten medium, bardzo lubię glinę i myślę, że glina też mnie lubi. I w sumie cały ten proces powstawania tych rzeczy też się łączy z tym, że dotykam, że też prowadzę taki trochę dialog z tą gliną, bo ten materiał też ma jakieś swoje takie jakby, nie wiem jak do końca powiedzieć, że trochę jestem też fizyki, że w pewnym momencie na przykład jak toczę, no to ta glina może nie wytrzymać swojego ciężaru i tak dalej i trzeba też wiedzieć, w jakim momencie się zatrzymać, bo ja też dość często deformuję te rzeczy, więc żeby ta deformacja jednak została, to trzeba wiedzieć właśnie w jakim momencie przestać. No i też właśnie w tym całym procesie jest ważne, żeby też ta glina się słuchała <laughs> i podchodzić do tego w miarę spokojnie, więc bardziej w stronę medytacji niż czegoś takiego, że właśnie muszę zrobić tu i teraz. Jeżeli nie wychodzi, to po prostu trochę odkładam na później i tak dalej, bo też bardzo to czuć, zwłaszcza na kole, jak się stresuję, jak jest jakiś problem, jak mi nie wychodzi, to jednak wolę to odłożyć i potem wrócić do tego z powrotem na spokojnie.
No właśnie, my przed wywiadem jeszcze chwilkę rozmawiałyśmy o technikach. Już mi zdradziłaś, że głównie pracujesz na kole, ale nasi odbiorcy jeszcze nie wiedzą. <laughs> I czy głównie robisz na kole, czy zdarza ci się czasem robić też jakieś prace takimi metodami ręcznymi, czyli wałeczki pewnie albo płaty? Jakie masz podejście do różnych technik?
Ogólnie stosuję różne techniki i w zależności od tego, jaki chcę uzyskać efekt, to niektóre techniki się przydadzą lepiej. Wiadomo, że też na kole nie wytoczę czegoś kwadratowego na przykład, <laughs> więc czasami się przydadzą takie rzeczy jak właśnie te wałeczki i tak dalej. Raczej wolę robić wszystko na kole, jak się da. Ile się da, to tyle zrobię na kole. I to jest ogólnie moja ulubiona technika. Ale też robię rzeczy związane z fakturami, właśnie z poszukiwaniem takich odwzorowań, na przykład papier, karton i tak dalej. I tego już nie robię na kole, to już robię w trochę inny sposób, w zależności też jaki chcę uzyskać efekt. Robię też z papierem, właśnie z taką pulpą papierową, z porcelaną i mieszam to wszystko. I wtedy właśnie ten efekt powstaje zupełnie inny. <laughs>
Wcześniej też wspominałaś o tym, że przy okazji festiwalu gorących temperatur na ASP.
O, chwila.
<laughs> Jasne. Też o tym, że miałaś doświadczenie z jakimiś takimi bardziej tradycyjnymi metodami lepienia, tak? Właśnie jakieś wypały raku, piece plenerowe. Myślę, że to są bardzo ciekawe tematy i czy chciałabyś o tym opowiedzieć, podzielić się jakimiś swoimi doświadczeniami, dlaczego ci się to w ogóle podoba i o co w tym w ogóle chodzi?
To tak. Mam pewne doświadczenia właśnie z piecami plenerowymi. W sumie zaczęłam od tego, że pojechałam na taki plener do Luboradowa i na uczelni mamy taką możliwość. No i tam jest taka tongama, taki duży piec na drewno i to jest takie doświadczenie, którego nie da się też wytłumaczyć do końca, bo to trzeba przeżyć. I nad tym pracuje dużo osób, to się wypala przez parę dni, tak 3. To jest proces, który nie da się też zatrzymać, więc są też w nocy ludzie przy piecu, w dzień i tak dalej. I to jest zupełnie co innego niż taki piec zwykły, jaki mamy na przykład na uczelni lub w pracowniach. To jest też i przeżycie, i wkładanie tej energii, też energii drewna, energii ludzi do tej ceramiki i ta ceramika się staje taka wartościowa też przez proces. No i też bardzo widać te efekty, właśnie efekty, które powstają w tym piecu od drewna, od tego, że się spala od ognia. A ten piec też żyje swoim życiem trochę, on też tak jakby oddycha, więc fajnie też to przeżyć i zobaczyć. Ale są też poza tym techniki takie jak raku. To już jest trochę inna bajka, bo można sobie Zobaczyć ten proces szybciej. To jest na niższą temperaturę, więc to się wyciąga też z pieca i tak dalej. Są też różne techniki typu horsehair, zakwas i to też było pokazywane na festiwalu wysokich temperatur w tym roku. Też efekty tego można dalej zobaczyć, bo projekt, którym się opiekowałam i który był od naszego koła naukowego, on się nazywał Totem. I właśnie ten totem dalej stoi tam w ogródku, więc można sobie zobaczyć, jakie efekty toraku daje, jakie efekty też daje horsehair i tak dalej. To był taki totem modułowy i te moduły są w różnych technikach, więc można sobie też porównywać, jak to wygląda. No.
Byłyśmy przy ceramice współczesnej, tradycyjnej. Ja teraz chciałabym Cię zapytać o ceramikę współczesną, czyli na przykład druk 3D. Jakie masz do tego podejście? Czy chciałabyś tego spróbować?
A w sumie miałam możliwość spróbowania druku 3D, bo też mamy taką możliwość na uczelni i to już jest bardziej taka jakby ceramika nie artystyczna, tylko użytkowa.
Mhm. Mhm.
I w sumie to jest bardzo fajna rzecz, tylko że trochę jestem bardziej w stronę unikatowych rzeczy i takich wykonanych <laughs> bardziej ręcznie, bo w sumie można to tak zaprogramować, że to się wydrukuje.
Mhm.
Wiadomo, są jakieś tam niuanse, ale da się to powtórzyć wiele razy, a więc trochę inny efekt od tego jest.
Traci troszeczkę swoją magię, mam wrażenie. Dla niektórych może tracić, tak?
No, dla niektórych tak, dla niektórych nie, bo też to jest dość ciekawy proces, bo się drukuje z gliny i też są momenty, kiedy trochę niezaplanowanie to idzie, na przykład coś się zmieni i tak dalej, ale mniej więcej to jest przewidywalne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale też można zaprojektować inne rzeczy, które się nie da zrobić akurat ręcznie w taki sposób, żeby wyglądało to jak z drukarki 3D. Więc po prostu inna technika. A też druk 3D na przykład się stosuje jako taki dodatkowy moment, czyli drukuje się normalnie w filamencie i robi się z tego formy i to już jest taka trochę produkcja <laughs> masowa.
Mhm. No, fajne, fajne narzędzie. Super, mega ciekawe. A powiedz mi jeszcze, Sonia, co miało największy wpływ na twoją twórczość? Kto lub co było twoją jakąś taką największą inspiracją dla ciebie?
Ciężko powiedzieć, bo w sumie czerpię inspirację z różnych źródeł. Raczej mam tak, że dużo inspiracji mam właśnie z przyrody, z tego, co mnie otacza, też z emocji, ludzi i tak dalej, więc to po prostu jest taka kumulacja wszystkiego, <laughs> tak mi się wydaje.
Super. <laughs> Dziękujemy Ci, bardzo miło było Cię poznać, a my widzimy się oczywiście 19-21 września w Czasoprzestrzeni. No i co? Do zobaczenia.
Do zobaczenia.